Siema! W dzisiejszym odcineczku spróbujemy się dostać na górę Chiliad, ale nie jakoś jak normalny człowiek, tylko zrobimy to za pomocą taksówki. Spytacie się, co będzie w tym trudnego, co będzie w tym ciekawego? Zaraz zobaczycie. Pierwsze, co oczywiście musimy zrobić, to zadzwonić po taksówkę. Jest to tutaj.
A car has been sent. Should be with you soon.
No i zarąbiście. Tutaj taksóweczka zaraz powinna przyjechać i już jest. Tylko żeby mnie coś nie potrąciło. Dobra, pan taksówkarz już jest. Siadamy i już mam cel zaznaczony tam na tą górę Chiliad. Więc zmieniamy cel podróży na punkt trasy i jedziemy.
Okay, let's
Na początku spróbujemy normalnie, chyba że chcemy z ponagleniem, tylko ja nie wiem, czy on Co on robi? Co on robi? Czekajcie chwilę.
No worries.
Nie, ja nie chcę wsiadać. Ale jak on chce jechać tam naokoło, tak? Okej, on chce tędy jechać. No nie pomyślałem, bo myślałem, że może od razu tędy pojedzie. No ale tu się chyba nawet wydaje w sumie lepiej. W każdym razie zobaczymy, co będzie. Dobra, za wolno chłopek jedzie, ponaglimy go i zobaczymy, co się stanie.
What safety amongst
Baba Booey.